Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam się z Wami w kolejnym vlogu. Co dziś będziemy robić? Mianowicie przygotowujemy się do Wielkanocy. Zrobiłam już zakupy, trochę akcentów wielkanocnych na pewno wleci. Okazało się, że nie mam żadnych ozdób. Nie wiem, jak to zrobiłam i mm, czy ja powyrzucałam to. Przetrzepałam całą piwnicę, pół mieszkania i ich nie ma nigdzie. Znalazłam tylko koszyki nasz i Szymona, bo zawsze co roku święcimy jajka, więc w tym roku też będziemy. I co? Zrobiliśmy zakupy. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam, mniej więcej w jakiej cenie, gdzie. Może ktoś się zainspiruje i też sobie kupi, bo to są z tego roku te ozdoby. Postaram się wrzucić w miarę szybko tego vloga i go zmontować. Jeszcze byliśmy szybciutko w second handzie, bo dzisiaj była dostawa, ale nie za dużo kupiliśmy. Jakoś nie było za dużo fajnych rzeczy, takich jakościowych. No i co? Dobra, pokazujemy. Ja mam wszystko w torbach Action, ale będę Wam mówić, gdzie co kupiłam. Wybaczcie, z tyłu jest nieład, bo jeszcze nie posprzątane. Postanowiłam dzisiaj zrobić takie małe wiosenne porządki i przy okazji dekorowanie, także to będzie ogarnięte. No i dobra, pokazujemy. Dobra, no to zaczynamy. Więc tak. Kupiliśmy taki piękny wianuszek. Będzie on na drzwiach, już mam haczyk zamontowany, także tutaj tylko na sznurek montujemy. Na święta zawsze mamy, więc na Wielkanoc też postanowiliśmy kupić. Ten kupiliśmy w Rossmannie, w Rossmannie go kupowałam. On kosztował trzydzieści sześć złotych, także uważam, że nie jakoś bardzo dużo. Kupiłam sobie sztuczne kwiaty, tulipany. Nie wiem jeszcze, co z nimi konkretnie zrobię, ale kupiłam. I nie wiem, co to jest. Konwalia? Nie wiem, nie znam się, jak ktoś wie, to niech mi powie. Te tulipany kupiłam w Pepco za dwanaście złotych, przy kasie były, więc po prostu sobie wzięliśmy. A te z kolei w... Gdzie my byliśmy?
Nie wiem, właśnie nie wiem.
To chyba było w Bibelot, to jest taki nasz miastowy, takie Pepco, nie wiem, czy, czy wy macie czy coś takiego w swoich miastach. I kosztowało osiemnaście złotych. Także jest taki ściśnięty, więc można o sobie tak postawić i też fajnie wygląda, albo do doniczki. Zobaczymy, co z tym zrobimy.
I tronek.
E, dobra, następne jajko ze sztucznymi kwiatkami. Szymon teraz będzie prezentował i się świeci jeszcze. Teraz nie widać, bo świeci, yy, jest światło, ale świeci się. Yy, I to kupiłam też w Pepco, chyba za dziesięć złotych, bo już ceny Szymon mi zerwał, więc nie pamiętam. Takiego króliczka kupiłam Szymonkowi do pokoju, więc też mu postawimy. On kosztował trzynaście złotych. Teraz, oj, gdzie to postawić? Teraz sporo jest w Rossmannie takich wyprzedaży, więc warto się zainteresować. Te dwie rzeczy, takie trawiaste jajko, trawiasty króliczek ze złotym jajkiem kupowałam w Biedronce po dwadzieścia złotych, ale teraz, tylko no już pewnie nie zdążycie, nie wiem, być może jeszcze będzie ta promocja, jest dwa plus dwa, czyli jak dwie, dwa de-, dwie dekoracje wielkanocne sobie kupicie, no to dwie macie za darmo, oczywiście płacicie za te dwie e, droższe, ale muszę powiedzieć, że no opłaca się, bo jeszcze dzisiaj coś dokupiłam, więc zaraz Wam pokażę w tej promocji. Tutaj kupiłam, ponieważ robimy w ogóle Wielkanoc u siebie. Postanowiłam, że w tym roku bardzo bym chciała właśnie się spotkać z rodziną w Wielkanoc, więc zrobimy takie świąteczne śniadanie. Nie wiem, może na jedenastą, może na dwunastą, to też nie tak śniadanie o godzinie ósmej, ale będzie mój brat z bratową i z moją bratanicą, będzie moja mama, być może jeszcze Damiana brat, przy, uda mu się przyjechać, więc stwierdziłam, że coś takiego zorganizujemy i też po prostu spędzimy takie śniadanie do którejś godziny, a później też już będzie taki wolny wieczór, ale po prostu chciałam coś takiego zrobić, bo zawsze jechaliśmy po prostu do mojej mamy na obiad w Wielkanoc albo w pierwszy dzień świąt, a w tym roku inaczej. Ale w Rossmannie, słuchajcie, za chyba pięć złotych, pięć albo sześć złotych znalazłam takie właśnie yy, nakładki na sztućce, czyli tutaj się tylko przekłada. Yy, to się kładzie na talerz albo obok talerza. W czteropaku po sześć złotych kupiłam takie dwa, ponieważ nas będzie dwa, cztery, no tam prawie osiem osób z dziećmi. No, więc nam się przyda. Też tak fajnie wielkanocnie.
Bo będzie orek.
I yy, serwetki. Już serwetnik. O, no. O. W Action dorwałam takiego, Jezu, coś tu prześwietla. Królika, który, uwaga, macha mu-, muszką. On kosztował dwadzieścia pięć złotych w Action. Także też, yy, no, uważam, że spoko, bo takie są z reguły dosyć drogie, na pewno za czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych bym nie wzięła, a tak to, yy, a tak to no, ma takiego królika. Dobra, drugi królik też, być może do Szymona pójdzie. On kosztował dziesięć złotych też, yy, chyba w Action go kupiłam, już teraz nie pamiętam. Yy, no i teraz to, co w promocji w tej Biedronce właśnie yy, wybrałam, to, to i to, o.
To jest tak, jajko, wszystko było po dwadzieścia złotych. Jajko złote, chyba do łazienki sobie go je wrzucę.
Tak.
Królik z takimi, no coś prześwietla mi. Królik z takimi, mm, ojej, no nie zobaczycie, one mają, ma takie kwiatuszki, o, widzicie? O, teraz widać. Z kwiatuszkami, solniczka i pieprzniczka z królikiem i królik taki zwykły, najzwyklejszy, prosty, biały królik. Strasznie prześwietla te białe rzeczy, no ale trudno. Yy, więc tak, zapłaciłam czterdzieści złotych za to wszystko, ponieważ była promocja, więc dwa plus dwa, więc yy, dwa się wliczyły normalnie, a dwa sobie dokupiłam tak o. Dobra, to jest tutaj dla chrupka, tutaj do sprzątania, bo jeszcze byłam w Action, więc jeszcze wzięłam rzeczy. Tu w ogóle, słuchajcie, kupiłam dla y, Szymonek sobie w sumie wybrał taki zestaw do malowania. Y, tu z tego co widzę, to jest napisane, że to jest chyba jakiś gips, który trzeba rozrobić z wodą i chyba wlać w te formy, zacisnąć, poczekać aż to wyschnie, dopiero, y, dopiero wyjąć i można malować, więc dla starszych dzieci uważam, że spoko. Nie polecam ze względu na problemy nerwowe dla y, rodziców dzieci mniejszych, ale no mój Szymon już z racji tego, że jest większy, no to już myślę, że sobie z tym poradzi. Więc bardzo fajne takie też wielkanocne. Co wzięliśmy? Wzięliśmy takiego kwiatuszka. On chyba kosztował siedemnaście złotych, więc do toalety będę miała, żeby zmienić sobie. Poczekaj, kochanie, mamy jeszcze tutaj. No, wzięłam jeszcze wazon, świecę, no to, to też nie było takie bardzo typowe. Zapachy. O, jeszcze do samochodu zapach. Wzięłam jeszcze dzieciakom słodycze. Właśnie w Action. Takie króliki, jajka z czekolady,
Jeszcze poczekaj, poczekaj, tu jeszcze coś jest.
takie zestawy, bo po prostu my zawsze w Wielkanoc chowamy dzieciakom. Zając oczywiście przynosi prezent.
Gil.
A, jeszcze Szymon sobie gila wziął. Bo, a jeszcze wzięłam takie ciasteczka i tu też takie jajka. Zrobię dzieciakom paczki. Coś tam jeszcze mamy?
Nie, mam tylko
Nie. No dobra. Zrobię dzieciakom takie paczki słodyczowe. Będą sobie szukać po prostu, zawsze tutaj na dole pod blokiem chowamy. Więc z tego względu, że będziemy mieć jeszcze bratanicę, no to będą sobie po prostu szukać. A oczywiście zając przyniesie prezent docelowy, który też trzeba będzie znaleźć.
Ja chcę słodycze.
No więc co, wszystko Wam pokazałam. Biorę się trochę za sprzątanie, trochę może sobie coś nieco przemebluję.
Ja się bruję te.
No.
I no, i dekorujemy i pokażę Wam, jak ostatecznie to wszystko wygląda.
Autopol.
O matko bosko, Częstochowsko, po prostu. Tu zawsze musi się dużo dziać, więc może coś sobie tu poprze...
Mama, oto ci dał pudełko.
No, dziękuję. Poprzestawiamy może trochę, żeby był większy taki ład, więc...
Hello.
<laughs>
<laughs>
Dobra, Szymona pokój ogarnięty. Tu możecie tak z daleka zobaczyć. Trochę poprzestawialiśmy. Szymon dekorował sobie sam. Dostał swoje ozdoby, które tam wcześniej kupiliśmy i dzisiaj, i wczoraj. Także jego to była twórczość. Stwierdziłam, że jak ma swój pokój, to niech robi po swojemu. I biorę się dalej. Ale już nie mam siły, słuchajcie, bo myślę, że wiele osób tak ma, ale doprowadza mnie zawsze to do szału, że mam wrażenie, że jest cały czas syf w tym mieszkaniu. Jak zdążę posprzątać generalne porządki w szafach, nie w szafach, to mam wrażenie, że za dwa tygodnie jest jeszcze gorzej niż było wcześniej, pomimo że wywalam niepotrzebne rzeczy, nie e, trzymam niepotrzebnych rzeczy, bo też nie mam na to miejsca. A jest po prostu masakra. Teraz idę brać się za przedpokój. Muszę posegregować trochę buty, e, te wiosenne trochę wystawić, e, żeby też móc tak odpocząć wiosennie, ale już zmęczyłam się tym Szymona pokojem. No ale dobra, lecimy dalej. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy następny dzień. Wczoraj nie dograłam vloga, bo już tak się wzięłam za te sprzątanie. Wywalałam wszystko z szaf, żeby wszystko poukładać, że zapomniałam o tym, a już później było ciemno i już nie miałam światła do tego, żeby po prostu nagrać ozdoby. Jeszcze milion razy je przestawiałam z powrotem, odkładałam, przekładałam. Jak posprzątam jakieś pomieszczenie, to jeszcze gdzieś tam musiałam te ozdoby poprzekładać, ale już mamy efekt końcowy. No i właśnie robimy sobie przebitki tego, więc zapraszamy.
My na razie udajemy się do domu. No i tu Szymonek sobie udekorował. Akurat ja mu tutaj to drzewko zorganizowałam. Chyba jeszcze będziemy gdzieś się przestawiać, bo jak będzie się bawił kuchnią, no to może gdzieś mu to spaść, więc zaraz pewnie gdzieś indziej to ulokujemy. No ale na razie tutaj mamy.
I zrobiliśmy to.
I zrobiliśmy to. Tylko gdzie mamy to? O, tutaj. Zrobiliśmy te gipsówki. I też fajnie wyszły. Musimy właśnie pomalować. No i tutaj
No i tutaj są obrazki.
parapecik. I to sobie Szymcio powiesił girlandę.
I tutaj są obrazki.
A tutaj ma... O. Więc też fajnie.
I tutaj też są. A ty kiedyś pójdziesz
Dobra. Pokazane. My wybieramy się właśnie do kina. Jak pewnie większość mam wie, wyszedł film.
do Minecrafta na okulary.
Tak, wyszedł film Minecraft, więc y, idziemy y, obejrzeć, y, bo Szymon jest fanem. Jak widać nawet po obrazku tutaj jest gdzieś tu, o, Minecraft.
Ja lubię.
No jeszcze Wam zapomniałam pokazać naszego pięknego wianuszka. Jest tak zimno. Dawaj.
Nie popychaj mnie, jak mały dziad.
I poproszę klimatyzację na osiemdziesiąt stopni.
Hello! Hello, what's you? O matko.
Jest tak zimno.
To jest popierdzieć.
Zimno jak nie wiem. Nasz szofer przyszedł w wiejskiej koszuli. <laughs> Nie, Szymcia?
Co?
Nasz kierowca przyszedł.
Kto?
Do kina poprosimy. pięćdziesiąt stopni klimatyzacji. Jest tak zimno. Ile stopni?
Siedem.
A, a ja lubię, jak jest zimno, że uszy mam mokre.
O, siedem jeszcze. Co masz mokre?
No i po prostu lubię, lubię zimno, że uszy są źle, zimne i to potem kręcę.
<laughs> Szymon lubi sobie kręcić zimne uszy.
You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't. Don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care. I don't need friends, need You.
Nie wiem, czy u Was tak jest, że zawsze, jeszcze jak się spieszymy, to mój mąż staje dwa kilometry od danego miejsca, później musimy lecieć. Nie to, że jest zimno. O, a tu piętnaście miejsc prawie wolnych po drodze.
Nie było, nieprawda.
Mówi, że nie było, bo tylko zobaczył korek, ale to tylko dlatego, że ktoś wyjeżdżał. A teraz trzeba lecieć przez pół parkingu, żeby dojść do tego kina. A nie mogę.
Jezu, on mnie zastrzelił.
Oj.
O Jezu, on
Czego się boisz?
Jezu, on mnie zastrzelił.
Iron Man?
Najpierw gałka. Tak? Jak to jest?
E, tak, najpierw gałka.
Najpierw gałka tu, najpierw.
O,
To teraz ja, czekaj.
teraz tata.
Czekaj, bo ty chcesz? Tego?
No tak.
Ale może spróbujemy SpongeBoba.
Słuchajcie, jest tak zimno, wieje taki wiatr, że głowę idzie urwać. Po prostu mam wrażenie, jakby było z minus dziesięć stopni. Także zaraz wlatuje jesienna herbatka. Lecę pod kocyk. Yy, chłopaki stwierdzili, że będą grać w Minecrafta ze względu na to, że obejrzeli. Mm, także oni będą mieć swój czas dzisiaj, a ja y, swój. Herbatka, kocyś, książka albo serial. Stwierdziłam, że jeszcze zrobię pranie, takie szybkie, bo wczoraj zrobiłam i białe, yy, i chyba jakiś kolor. Dzisiaj jeszcze rano wyprałam ręczniki, wrzuciłam swoje buty, ale jeszcze stwierdziłam, że zrobię kolory, jeszcze jedne, żeby opróżnić koszyk, bo już jutro y, idę do pracy i nie będę miała kiedy tego zrobić. W tygodniu raczej rzadko wstawiam pranie. Ale chciałam Wam powiedzieć, że ostatnio kupiłam taki płyn do płukania yy, i w bie... poczekajcie, w Biedronce, tak. W Biedronce kupiłam. Mm, było trzy na moment. O, Eden. Czekajcie. To przerzucić. Może z tej strony? No. Dobra, nieważne. No, Eden w każdym bądź razie. Ja kupiłam Floral. To są... A, to są ogólnie perfumy.
Do tkanin, ale muszę powiedzieć, że tak pachnie, tak długo się ogólnie utrzymuje. To jest drugie opakowanie, ale naprawdę nawet jak później otworzę szafę, to po prostu tak pachnie tym zapachem, że no ja jestem zachwycona, bo sporo bierzemy i czasami trafiamy na takie zapachy, które tak średnio pachną. Od razu wiadomo, że od razu jak tam wyschnie to pranie, no to czuć, ale później jak zakładam, no to i tak tak średnio. A tutaj naprawdę nawet jak tak dłużej poleży coś w szafie, to wiecie, czasami już czuć tą szafą bardziej, a tutaj nie. Naprawdę czuć tym zapachem, także y, polecam. To nie jest współpraca, <laughs> po prostu polecam. No już nareszcie usiadłam, ale oczywiście zanim usiądzie kobieta, trzeba posprzątać, żeby w końcu móc odpocząć. Więc jeszcze wstawiłam pranie, yy, poskładałam poprzednie, pozmywałam, zrobiłam sobie herbatkę, co widzieliście w kubeczku, w górę wielkanocną. Yy, więc teraz sobie już siedzimy, chłopaki też. Yy, włączyłam sobie serial, oglądam od niedawna, yy, trzynaście powodów i muszę powiedzieć, że bardzo fajny, yy, o nastolatkach. Yy, ogólnie chodzi o to, że pewna dziewczyna odbiera sobie życie i nagrywa taśmy, w których wyjaśnia, dlaczego to zrobiła. Jest ich trzynaście, mm, więc fajnie to przedstawia tak z drugiej strony trochę życie nastolatków. Trochę przypomina się takie też szkolne życie, jakie my mieliśmy problemy i tak fajnie też ogólnie y, zrozumieć, dlaczego nastolatkowie y, popełniają różne błędy, różne sytuacje się wydarzają, że też inaczej myślą niż my już dorośli, że ten mózg faktycznie inaczej pracuje, więc y, polecam y, do obejrzenia. Dla mnie już trochę się ciągnie, bo nie lubię aż tak długich, ale już to obejrzę do końca, żeby po prostu yy, wiedzieć, co się stanie. Yy, Dobrze, dziękuję Wam bardzo za te prawie dwa dni w zasadzie, bo dwa dni nagrywałam tego vloga. Yy, Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w następnym.